Hejka, witam Was bardzo serdecznie w innej scenerii, dlatego że jestem na świętach u babci. I ten film co prawda miał być dużo wcześniej nagrany, ale wyszło jak wyszło, wiecie, były święta wielkanocne, my w tym czasie wyjechaliśmy do Karpacza, w ogóle film możecie sobie obejrzeć z Karpacza. No i teraz jestem właśnie na świętach prawosławnych i tak, to jest ten moment, kiedy podsumujemy, czy udało mi się wykonać plany z marca. I <laughs> pewnie Was nie zaskoczę, jak powiem, że część mi się udała po części, część w ogóle. Zaraz wszystko razem podsumujemy. Więc tak, pierwszą rzeczą było picie wody. I powiem Wam tak, dostałam taki komentarz, że herbata też się liczy jako napój w ciągu dnia, więc to jest super. Natomiast ja zaczęłam pić więcej wody, więc tutaj jest takie, powiedzmy, plus minus za zaliczenie tego planu, bo zaczęłam pić więcej wody, więc uważam to już za sukces. Natomiast nadal to nie jest pewnie taka duża ilość, jaką powinnam pić. Natomiast uznajmy, że to się udało mi zaliczyć. Oczywiście to będę kontynuować w kolejnych miesiącach, ale to już będzie taki, powiedzmy, pomniejszy plan. Będę się starała tej wody pić coraz więcej. Regularny sen. Tutaj też w większości dni w tym miesiącu mi się udało. Na początku było bardzo trudno, natomiast później to wyszło jakoś tak automatycznie. Może dlatego, że już przekroczyłam ten moment, kiedy naprawdę chodziłam bardzo zmęczona, ale to można powiedzieć, że po części się udało. Wiadomo, że tam jakieś dni kładliśmy się później, bo nie wiem, bo byliśmy gdzieś czy coś. No różnie to bywa, tak? Ale w większości dni się udało. Kolejną rzeczą było przeczytanie jednej lub dwóch książek. Mi się udało przeczytać opowiadanie na Wattpadzie. Było super fajne. Ja Wam podrzucę oczywiście w opisie, co to było za opowiadanie, bo naprawdę było świetne. Takiej książki papierowej w tym miesiącu nie przeczytałam, bo nie miałam na to czasu i też na żadną dobrą nie trafiłam, bo miałam podejście do kilku książek, ale to nie było to na ten moment, więc może w kolejnych miesiącach. Kolejną rzeczą w moich planach było nauczenie się robić na szydełku i tutaj wiecie, że to był mój sukces. Udało się. Zaczęłam robić koszyczki. Zobaczcie.
Koszyczków powstało sporo i szczerze jestem z tego bardzo zadowolona, bo każdy kolejny jest coraz lepszy. Co prawda okrągły koszyczek nie wyszedł taki idealny, ale te kwadratowe super, <laughs> serio. Więc nauczyłam się robić na szydełku i bardzo to polubiłam. Jest to bardzo odprężające. Trochę boli nadgarstek przy robieniu, natomiast jak się robi przerwy i się rusza, robi się kółeczka czy jakieś inne ćwiczenia na ręce, jest dużo łatwiej. Mam tutaj ściągę jakby co, <laughs> dlatego co jakiś czas zerkam. Kolejną rzeczą była nauka języka. No i tutaj można powiedzieć, że bardziej jest to minus niż plus. Natomiast starałam się poznać sporo nowych słówek, szczególnie jak czytałam prace naukowe, to po prostu tego, czego nie wiedziałam, jakiś słówek, to je sprawdzałam. No i tutaj szczególnie jak czytałam jakieś prace naukowe, no to wiecie, sprawdzałam słówka, których nie znałam, więc można powiedzieć, że no, postarałam się. Można powiedzieć, że ruszyłam w tej kwestii, natomiast to jeszcze nie jest taka nauka, gdzie bym wypisywała słówka, czy uczyła się czegoś konkretniejszego. No i dochodzimy do domu. Jeśli chodzi o dom, no niestety, ale nie pojechałam po tą szafkę, znaczy pojechałam z mamą po tą szafkę, ale tej szafki nie było dostępnej stacjonarnie, więc trzeba ją zamówić. No i później jakoś nie zamówiłam, ale spokojnie, przerzucam to na kwiecień, w kwietniu się uda. Tak samo z obrazkami, też przerzucamy to na kwiecień. No i ostatnie to jest regularność w social mediach. No i tutaj wyszło pół na pół. Mam nadzieję, że w kolejnych miesiącach będzie znacznie lepiej. Mam taką nadzieję. Dobrze, a jeśli chodzi o plany na najbliższy miesiąc, czyli na kwiecień, no to przede wszystkim z rzeczy, które zostają w moich planach, no to jest ta woda, którą będę chciała, żeby pić jej coraz więcej, bo widzę, że to dobrze wpływa jednak na mój organizm. Nie jestem też taka, nie mam tak suchej skóry, no zdecydowanie lepiej. Zostaje przeczytanie przynajmniej jednej, dwóch książek. Wliczam do tego opowiadania na Wattpadzie, no bo jest mi łatwiej na przykład w jakiejś przerwie na telefonie sobie przeczytać na przykład rozdział. No bo to jest jednak wygodne, a do tego na Wattpadzie jest wiele bardzo fajnych opowiadań. W ogóle jak macie jakieś fajne opowiadanie na Wattpadzie, to oczywiście podrzućcie mi tutaj lub na Instagramie, bo szukam jakichś fajnych opowiadań. Zostają oczywiście te prace domowe, które miałam w planie, czyli szafka i obrazki. Zamówię tą szafkę. Teraz jak wrócę do domu, to w tym tygodniu mam w planie to zrobić. Zamówię ją i później nagram filmik, jak razem ją składamy. Zobaczycie. Dam radę. <laughs> No i tą regularność w social mediach chciałabym bardziej pociągnąć. Mam przygotowane już nawet posty na ten miesiąc na Instagramie, natomiast nie wiem, czy to się sprawdza, bo dzisiaj jak wrzuciłam, właśnie wpadł zaplanowany post na godzinę, na którą zawsze wrzucam tak naprawdę posty, jest to około, znaczy zwykle ustawiam na 11. Zawsze miałam taki ten, że albo 11, albo około 16, 17, tylko o równych godzinach zawsze wrzucałam. No i dzisiaj ten post poranny był właśnie zaplanowany i zobaczyłam, że on w ogóle się nie przyjął. I nie wiem, czy to jest właśnie wina tego, że to było zaplanowane, bo normalnie, wiecie, przy pierwszym tym jest jednak jakaś reakcja na Instagramie. Tutaj nie było, więc nie wiem, jak to dokładnie działa. Myślę, że już kolejne posty będę raczej pilnowała sama siebie niż robiła te planowane. Są ustawione jeszcze na ten tydzień, natomiast zobaczymy. Testuję na razie tą opcję, o tak. A jeśli chodzi o kolejne plany, jakie mam na ten miesiąc, to jest zrobienie torby. To jest mój plan. Jedziemy w maju do Grecji i ja chcę mieć torbę plażową. Znaczy mam torbę plażową i ja ją uwielbiam. Natomiast moim marzeniem jest zrobiona przez samą siebie. I ja ją zrobię. Ja już nawet znalazłam taki drewniany wkład, który się jakby robi dół torebki i do niego się doszywa boczki torebki. Albo jak znajdę jakiś fajny tutorial, to zrobię też od dołu. Chociaż z drugiej strony to myślę, że to jest bardzo podobne do koszyczka, tylko nie robi się na kwadracie czy tam na kole, tylko po prostu się robi dłuższe. Myślę, że to tak samo będzie działać. Zobaczymy. Spróbuję. Najwyżej będę pruła. No. Kolejnym moim planem na ten miesiąc jest ogarnięcie mojej szafy. W sensie, wiecie, jest wiosna, to jest dobry moment na to, żeby przejrzeć swoją szafę, co się nosiło, a czego się nie nosiło. I myślę, że te rzeczy, które będą lepsze, powiedzmy, to je wstawię na Vinted, bo może komuś się coś spodoba i te rzeczy zyskają drugie życie, a jak nie, no to po prostu oddam komuś. Zwykle oddajemy po prostu potrzebującym wtedy ubrania. I tak też mam w planie teraz zrobić, że jeżeli nie sprzedam na Vinted, no to po prostu oddamy komuś. No i kolejnym takim moim planem na ten miesiąc jest znalezienie kursu na paznokcie, bo jak wiecie, osoby, które mnie oglądają, pewnie wiedzą, to dostałam na urodziny od moich rodziców, powiedzmy, bon na kurs, w sensie zrobili taki uroczy bon na kurs na paznokcie, no i po prostu to już jest ten moment, kiedy chcę go znaleźć, dlatego że zaraz się kończy rok akademicki, więc będę miała czas na to, żeby go zrobić i po prostu, wiecie, będzie mi łatwiej niż teraz, jak miałam naukę. Będę miała po prostu <laughs> więcej czasu na to. Ale trzeba go znaleźć zawsze wcześniej. Zwykle jest tak, że zapisy też są wcześniej na takie kursy, więc po prostu to jest moim zdaniem taki must have, który muszę znaleźć w tym miesiącu.
I generalnie to są na ten miesiąc wszystkie moje plany. Zobaczymy, co tam jeszcze wpadnie. Jeżeli coś wpadnie w międzyczasie po tym nagraniu tego filmiku, to oczywiście przy następnym filmiku Wam powiem, że coś mi wpadło, jakiś plan i czy go zrealizowałam, czy nie. Będę go sobie oczywiście dopisywać po prostu do mojej listy. No zobaczymy, jak to <laughs> wyjdzie, bo w sumie nie wiem, jak to wyjdzie. Myślę, że jak na pierwszy ten miesiąc to nie było tak źle. Większość zrealizowałam tak pół na pół, powiedzmy. Natomiast jestem przeszczęśliwa z tego, że przede wszystkim udało mi się nauczyć robić na szydełku. To było dla mnie bardzo ważne, ja bardzo chciałam i się udało. I się udało, po prostu się udało, ja się nauczyłam. Nie nauczyłam się robić maskotki jeszcze, natomiast maskotki myślę, że potrzebuję po prostu więcej czasu wolnego, bo na razie wydają mi się one trudne ze względu na to, że mają bardzo małe oczka. Teraz w planie jest ta torba plażowa. Zobaczymy, czy mi wyjdzie. W ogóle chciałam jeszcze zrobić koszyczek na Wielkanoc, no ale my w tym roku spędzaliśmy Wielkanoc poza domem, więc go nie zrobiłam, ale myślę, że za rok będę robiła taki koszyczek jeszcze Wielkanocy. Taki, wiecie, z rączką, ładny na szydełku. <laughs> No, dobra, moi drodzy, ja Was zapraszam na mojego Instagrama, na TikToka, przede wszystkim na Instagrama, bo tam się pojawia sporo postów teraz, szczególnie z wyjazdu właśnie do Karpacza, czy teraz ze świąt się pojawią. No. Zapraszam oczywiście do zasubskrybowania, no i zostania tutaj ze mną na dłużej, a jak chcecie jakieś konkretne filmiki, albo byście chcieli coś zobaczyć, no to oczywiście dajcie znać w komentarzu. No, życzę miłego wieczoru, trzymajcie się, no i